Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Ja dzisiaj y, zajmę się przygotowaniem ciasta bardzo znanego. Y, jest to jabłecznik, y, zwany również szarlotką. Gotujmy. Nasza szarlotka będzie na cieście kruchym, więc potrzebujemy forma wysmarowana tłuszczem, trzy szklanki mąki pszennej, trzy jajka, margarynę całą dwieście pięćdziesiąt gram, ja tutaj akurat mam Kasię, trzy czwarte szklanki cukru, łyżka oliwy, oleju, może być olej rzepakowy, trzy łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli, no i główny składnik, czyli jabłka. Tutaj najlepiej będzie się nadawać szara reneta, dwa kilogramy. Pierwszą czynnością, jaką wykonam, będzie zrobienie ciasta kruchego. Do misy wrzucamy trzy jajka, oliwę, cukier, mąka, szczypta soli, trzy łyżeczki proszku, takie raczej płaskie. No i jeszcze nasza margaryna. Przed wrzuceniem pokroję ją na drobniejsze kawałki, aby mikser nie musiał się bardzo męczyć. Mikser z odpowiednią końcówką załączam. Ciasto się wyrabia. Ciasto gotowe, wyrobione. Odkładam do lodówki na około jedną godzinę. Kiedy nasze ciasto jest w lodówce, ja przygotuję jabłka. Obiorę jabłuszka i pokroję w ósemeczki.
Nasze ciasto spędziło godzinę w lodówce. Wykładam na stolnicę. Jeszcze troszkę go sobie uformuję. Mięciutkie, pięknie wyrobione, gładkie. Dzielę mniej więcej na pół tą kulkę. Pół odkładam, a tą połowę rozwałkuję sobie na pasek wielkości tej mojej yy, formy. O, przygotowane ciasto jeszcze rozwałkuję sobie dokładnie na blasze, aby było równomierne. To ciasto będzie cienkie, ja bardzo lubię cienkie ciasto, kruche z jabłkami. Można posypać yy, kakałem, można posypać cynamonem, ale ja nie lubię, moja rodzina nie lubi, więc bezpośrednio wykładam jabłka. Yy, tak przygotowane jabłka yy, posypuję kwaskiem cytrynowym, aby nam yy, jabłka nie zmieniły koloru, były piękne, żółte. I cukier. Też tak mniej więcej około dwóch łyżek stołowych. Czas na drugą część ciasta. Możemy rozwałkować na gładkie, gładką formę albo możemy pokroić w paseczki. Drugą warstwą ciasta przykryłam jabłka. Powbijałam jeszcze widelcem, porobiłam takie dziureczki. Wkładam nasze ciasto na, do nagrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt pięć stopni na około pięćdziesiąt pięć minut.
I tak finalnie wygląda nasze ciasto, jabłecznik. Spójrzcie, bardzo cienki spód. Ciasto jest bardzo kruchutkie, jabłka nie zmieniły w żaden sposób swojego koloru. A już dzisiaj zapraszam na kolejny film.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Pozdrawiamy.